Plus jeden. Minus trzy. A to też jest to też jest ładniutkie. Z dedykacją dla ciebie, widzu. U, Brunkilda na minusie. Uff. Dobra. Mhm. Kurde, no tak. Uff. Dobra, hop, jest plus. Nie. Rudego chcemy, rudego. E, zrobi jakiś mod beta? E, mo, e, mod. Moc, uch. Okay. A raczej ciężko, drogi kolego. Dobra, no muszę zebrać to i pójść w tą stronę. Trochę przypał, nie? Trochę przypał. No bo tu przejścia nie mam inaczej. Dobra, no biorę to, wychodzimy, ale no nie podoba mi się to. No i chyba kebab odpada. Podziękujcie tej gierce za taki spot. Aha. Nie mogę. Jeszcze jak będzie coś tam, coś co mnie spowalnia, to kolego. Kolego, ogień. Ogień to ja mogę mieć zawsze, więc mnie to nie kręci. No dużo tego Cerbera, co? Za dużo. Zastanawiam się, czy tego rudzielca mógłbym zrobić. No, ogólnie, kurczę, jest szansa, że mógłbym tu poszaleć jakoś. Znaczy, jeżeli chodzi o startowe puszki. To say of my heart. To say. Dobra. No nie, engineery. Totalnie nie chciałem engineerów. Totalnie nie chciałem engineerów. Ajajaj.
No nie podoba mi się to. Żebym miał rudego na start, to bym taką rozpierduchę tu zrobił. No ten duel tragedia, bo to są dwa duele. No tego gryfa, no tutaj mamy Warlock Laba, więc raczej nie będzie szału. Zastanawiam się, czy te Cerbery mogę zrobić jako tako, czy niekoniecznie. Imagine start samym, no tutaj sam by oddał na pewno. Zastanawiam się, czy te Cerbery mogę jako tako zrobić. Siema Imagine, siema, witam. No to są antki, ale... Dobra, nie no, na spokojnie się to zrobi, nie? Nie, trzeba to na spokojnie zrobić, ale Scandal Fest. Dobra, tutaj będę miał na goblinach. Gobliny i harpie, więc jakieś startowe puchy będą. Fajnie, fajnie. Dobra, okej. My się tu rozpędzimy, my się tu rozpędzimy. To trzeba cierpliwości. Ona jakaś będzie, dobieramy to. Damy radę. Czy damy radę, tak damy radę. Co jest dwójka Olka z shieldem? No powiedzmy, że na topę spoko. Eee, no trzeba co znaleźć? No trzeba znaleźć cholipka. Trzeba znaleźć cholipka tego. Traila jak najszybciej. Dodaję budynek bank. Pożyczkę bierzesz, kasiorkę. No jeżeli chodzi o budowę, to nam się troszkę opóźni. Dobra, jakąś manę dobrał. Rudy, wystrzelasz po mordzie? Pik. Dawaj, Rudy, jedziemy. A, kurna, Imagine sam, jak to widzu powiedział. Nawet nie ja. No tutaj kurna sam by zrobiła rozpierduchę już. No nic. Od następnej tury zacząć na grubej. Robimy te ogry. Mam nadzieję, że coś tam dojrzymy. No, chciałbym szybko traila zobaczyć, cholipka. Ciągle innych wyzywasz od jakichś tierów słabych. Nie możesz wyzywać, ale innym daj spokój. No dobra, hop. Dobra, hop. Skipuję na początku solo, ale co ma piernik do wiatraka? Muszę nuty z resubów puścić, gościu. Oj, te, te, te widzę, to czasami to nie wiem. O tą kopułę co mają. Niewiele.
Mm. Oj. Dobra. Jasny gwizdek, ale syf. Mhm. Ja liczyłem tutaj na dużo lepszą puszkę, hop. Dildosy. No te puszki to by powiedział, no można by było sobie życzyć sobie i wam, żeby były lepsze. Mhm. Kurde no. Tam jakaś studnia, czyli co tutaj jeden duel z Meduza Storem. No będzie trzeba iść w tą stronę chyba. Ja nie wiem, czy ja nie robię, powiem wam szczerze, że up tego engineera, bo to trochę ciężko wygląda. O, witam pięknego zakolaka, siema, witam panie muszkieterek. No nie, no to jest drogie, ale no mam tyle tego, że kurna wstyd nie zrobić. No i wygląda to za wspaniale, tak samo. Dobra, my te robociki to sobie naprawimy. Uuu, zrobiłem błąd. Yep, I did. Chociaż nie. Okej, nice.
Nice, ładnie zrobione. Mm-hmm. Tam jednego smoka mógłbym zrobić, żeby się odciążyć ewentualnie. Bo to musiałbym z czapką robić. No, wydaje mi się, że zróbmy to, żeby po prostu już mieć odciążenie, nie? Nie wiem, czy resetować po tym. Many i tak dalej. Oj, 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 oj. Oszalała z tym rozwojem kobieta. Kobieta oszalała. O, to nie dobiega również. Ulala. No i rudego za to straciłem. Dobra, no powiem tak. Tutaj nic strzału nie ma. Wydaje mi się, że zrobię to, zrobię to, zrobimy D D tu, żeby trochę też tego expa pchnąć. Ale no nie podoba mi się to. Nie podoba mi się to, co widzę. Przyznam szczerze. I don't like it, brother. I don't like it. Dobra, to też kupię. Jedziemy. Sharingan, dzięki bardzo za siedem miesięcy subika. Witam serdecznie. No nie podoba mi się to. Tu, tu. Nie wiem, czy ja nawet wejdę na tamte. Mhm. Ciach, ciach. Ciach. O Jezu, ten jeszcze mi tam dobiegł. Chryste, panie. Tak ja jeszcze nie sięgnę tej dwójki Olki stąd. Dobra, sięgnę. To są kolejne useless roboty. Uch. Dobra, będziemy tak. Tu strzelimy, ty odejdziesz, ty ściągniesz kontrę chyba. Pójdziesz tak. Pójdziesz tak i pójdziesz tak. Chyba nie ma jak, ale tak sobie. Ajajaj, w sumie zapomniałem o tym jeszcze. Dobra, napraw tego szmelca. A tak. Parę panienek straciłem. Mm, kurda, loga.
No, te roboty obsiusiane, po co mi one? Po co mi one? O, jeszcze Gold Dragona dostałem! No nie, no. Kurde. No to jest właśnie to, jakbym mówicie, żebym grał na jakiegoś rabaciarza, tak? To właśnie się kurwa kończy potem. Jeszcze kurwa ten Gold Dragon zaszczany. Trzy Gold Dragony w jeden, dwa, trzy. Come on, why?
Ładować karabiny laserem! Mieszać beton!
Aha. Mm. Ajajaj. Gold Dragon, man. A traila brak, a traila brak. Dobra, czyli co, muszę zrobić... Markety są, zróbmy markety, ja muszę potem wszystko budować, nie? Oj, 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 ciężko, ciężko, jeszcze z tym dildosem biegać pod pachą, normalnie to... Nie no, traila nie ma. Tak samo. Jednego się nie będę tam mazał. Ja mam jeden duel kolca zrobiony w dodatku. Ja tam was zaraz przewinę, zobaczycie. Dobra, ciach, ciach. Nie, no to Diplo wskoczyło mi również. Tutaj ja mam jeden duel kolca zrobiony. Traila w ogóle to, panie, no trailu słyszał, to jest chyba najgorszy, jeden z najgorszych, które jakie dostałem ever. Dobra, gildia tutaj jest, musiałbym remręcz stawiać. Gildia jest, market jest. No średnio to wygląda, bardzo. Nawet nie wiem, nie wiem, czy mogę to nazwać średniakiem. Niekoniecznie. Remręcz, czyli tak, trzy remręcze. Aha, poczekaj. Tutaj mam gildię. Mam gildię, tu gildii nie mam. Ty, no nic tu nie ma. Te wszystkie kolcy to muszą być chyba na dole gdzieś. No tu mam jeden na wampach, no ale bez przesady, nie?
Wszystko mam na dole. To traila czy nie traila? A tam jest jeden kolc. Ja pierniczę. Ulala, kolego sympatyczny. tysiąc pięćset puszka z rudym. Ja pierniczę. Co to ma być? sześć, trzynaście, dwa, siedem. Ma więcej zamków ode mnie. Dobra, czyli tak. Remręcz.
Machnął.
No ani jakoś sensownie puszek nie mam ustawionych tutaj, nie? Duele pod breakiem, tutaj na flocie wampów, tu kolejny jest pod breakiem.
Oh shit, I'm sorry.
No come on. W sensie, jakbym miał perfekt rozwój plus traila, no to spoko, to bym to przeżył, ale to jest taki srak. Silnik, że Jezus Maria. To jest taki sralnik, że się w głowie nie mieści. Tam jeszcze jest taki. No średnio. Średnio, średnio. Aha, jak? Dobra, no co, jak pójdę w tą stronę, co mnie tu spotka? Chyba nic. Czyli tak, tu El Coltsa mam tu i tu mam jeszcze Duel Coltsa. Oj, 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 oj. Tego traila to już tak nie, nie za bardzo bym potrzebował nawet. Jest jeden dwa sześć, więc po co mi ten trail teraz? Nie no, jest straszny sralnik. Nie będę ukrywał, jest tragicznie. Jest tragicznie. Jakbym nawet zrobił z buta to D D tu, co by z tego wyjdzie? Nie za dużo. Tu mam tylko traila i to jest wszystko. Siema, Shibo. Zaraz będę do was strzelał jak do kaczek. Uprzedzam, spokój tam. Nie wiem, w sensie double build na dwóch duelach, no zlituj się.
No nie wiem nawet, co mam zrobić w tej gównogierce, bo to jest taki sralnik. No nie no. Chrystusku. Dwa duele. To chyba najgorszy wynik ever, jaki miałem na... On ma lepsze rzeczy prawdopodobnie niż ja na fortrecie na minusie. Troszkę ujma. Troszkę ujma jest to. Boże, cokolwiek, żebym dostał tutaj. Chrystusku, kochany. Dwa roboty na dziesięciu gnolach, jak? Ale gówno biom, ja pierd... Ja jeszcze nic nie zbudowałem w poprzedniej, nie mam żadnego przyrostu. Co za gówno jebany partia! Minus pięćdziesiąt będzie, no będzie minus trzydzieści parę. Tak to jest z rabaciarzem zagrać, ja pierniczę. Nie no, jeszcze kurwa nic w poprzedniej nie zbudowałem, bo kurwa patrzyłem na ten czat, żeby mi to ktoś hydrował. Który to był? Nie mam żadnego builda kolca finalnie. Mogłem wyciągnąć co najwyżej dubla na dwóch duelach, więc... Czy czuję się stracony jakoś szczególnie? No nie, bo jest gówno partia, no. Może oponent ma gorzej. Gdzie jest mój trail? A ty mówisz, że może mieć gorzej. W, w jakim... Na jakiej podstawie tak twierdzisz? No co za gówno. Szkoda słów, ja nie wiem, czy nie klepię i nie idę po prostu kurwa nexa, bo to jest dramat. To jest ludzki dramat. Mam tego Herosa. Gdzie pan chce wyjść? Właśnie kurwa nie wiem, nie? Finalnie nawet przyrostu nie mam. Oj, oj. Mhm, mhm. Finalnie to ja nawet w tej grze przyrostu nie zrobiłem. Mam dwa kolcy. I zazwyczaj w trzecim tygodniu to masz dziewiętnaście.
Mam dwa duele, że nic zbudowane. Kupuję powietrze teraz. Chłop zrobił topę. Eee. No patrz, tu mam kolca, tu mam kolca. A traila, traila dalej nie widzę. Serio ten trail będzie tu? Piękna gra? Nie no, piękny biom, naprawdę. No chłop zrobił topę i zaraz wyjdzie. No miał, no, no nie ma opcji, żeby nie miał przyrostu wiwer, nie? Ja finalnie nawet nie mam przyrostu kolców. Tere, te, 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 nie wiem, czy miałbym topę zrobić nawet. Mm. Ojej. G. Takiej sraki dawno nie widziałem. G T F P. Mm, go. Mm. Ty, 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 ty. U mnie nie chodzi o rozwój nawet. Trzy puszki na idzie, a potem taki def, że to chuj. I jestem na plusie, nie minusie. <laughs>